Dzień dobry, widzowie. Jak widzicie, pamiętacie Sebapa? Zrobiliście wiele lajków. Ja mam jakby co drugą piętro. Mogę wam pokazać. Widzicie? Ale to najgorsze, że to wyszło z Fuse Machine. To wyszło. To wyszło. Magic Ribiti. Nie, no, jestem taki smutny. Nic nie pomogło. Czemu? Czemu? Jestem na prywatnym serwerze. Powinno być dużo laka. Co tu się dzieje? Proszę mi powiedzieć. Mam girafę Celeste. A moje resztę brainrotów są słabe. Tylko ten Glorbo i takie rzeczy. No. Nie, no, ja już nie mogę. Jak widzicie, mam takie rzeczy. Ale ja już nie mogę, no po prostu. Jakbym wiedział, to bym powiedział, ale no co zrobić? Chodźmy sobie, tu jest jakiś kawal, no nawet jestem taki smutny, że nawet nie chcę go kupić. Bo są taki, no go sobie już kupię. Cavallo virtuoso. No czemu to tak musi być? Ja nie wiem, no to jest trudne dla mnie trochę. Z tej wiedźmy połączenie czarodziejów. I wyszło mi coś takiego. Golda jeszcze. Jeszcze jestem podziwiony, że w ogóle wyszedł gold. To jestem zdziwiony. Ale dałem Frigo Camelo, Orangutini Ananasini, takie mocne mityki. Net chyba dałem tego. Leru, Leru, Leru Golda. A tu co? Nie, takie dziwne coś. Ach. No, dam sobie dom. I koledzy też dam, ale no nie, no jestem zawiedziony jestem. Widzowie, jak chcecie takich więcej filmików, takich dłuższych, no to mówcie.